Telewizja Kablowa Świdnik w zasięgu Twojej ręki. Przyjdź i zapytaj o świąteczną ofertę.
Mieszkańcy Świdnika uwielbiają biegać. Widać to szczególnie podczas masowych imprez, ale nie tylko. Nowe stowarzyszenie Biegający Świdnik rusza w samo południe pierwszego grudnia z nową inicjatywą sportową. O szczegółach pierwszego spotkania biegowego opowie organizator imprezy Jarosław Sławek.
Ruszamy z bardzo ciekawą inicjatywą w Świdniku. Są to spotkania biegowe Biegaj z nami. Ruszamy już w niedzielę pierwszego grudnia o godzinie dwunastej właśnie na tym placu, na Placu Konstytucji w Świdniku. Będzie to inicjatywa przeznaczona dla ludzi, którzy kochają sport, lubią biegać. W Świdniku mamy bardzo dużo osób, które aktywnie biegają i chcemy tą grupę ludzi w jakiś sposób zintegrować. Stąd właśnie pomysł na zorganizowanie takiego spotkania biegowego. Tak jak mówiłem, spotkamy się tutaj na placu, porozmawiamy chwilę o tym, jak należy się prawidłowo przygotować do biegu. Będziemy mówili również o tym, w jaki sposób przeprowadzić rozgrzewkę biegową. Po tym wszystkim truchtem udamy się na bieżnię Szkoły Podstawowej numer siedem w Świdniku, gdzie przeprowadzimy już prawdziwy trening biegowy. Kto może przyjść na takie spotkanie? Na takie spotkanie może przyjść absolutnie każdy, ponieważ w naszym gronie są ludzie, którzy biegają maratony, biegają dyszki. Nawet zdarzają się takie osoby, które biegają biegi rzeźnika, ale są również osoby, które są totalnymi amatorami i dopiero zaczynają swoją przygodę z biegami. Zapraszamy serdecznie. Myślę, że będzie to ciekawy sposób na spędzenie niedzielnego popołudnia i oczywiście aktywny sposób, bo to jest najważniejsze.
Święta z telewizją kablową Świdnik. Kanały telewizji cyfrowej od trzydziestu dziewięciu złotych do trzech miesięcy bez opłat.